Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus udał się do pewnego miasta zwanego Nain, a podążali z nim jego uczniowie i wielki tłum. Gdy przybliżył się do bram miejskich, właśnie wynoszono umarłego, jedynego syna matki, a ta była wdową. Towarzyszył jej spory tłum z miasta. Na jej widok Pan zlitował się nad nią i rzekł do niej: nie płacz. Potem przystąpił, dotknął się marł. A ci, którzy je nieśli, przystanęli i rzekł: młodzieńcze, tobie mówię, wstań. A zmarły usiadł i zaczął mówić i oddał go jego matce. Wszystkich zaś ogarnął strach. Wielbili Boga i mówili: wielki prorok powstał wśród nas i Bóg nawiedził lud swój. I rozeszła się ta wieść o nim po całej Judei i po całej okolicznej krainie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi drodzy, nie powiem, że nie chciałbym mieć urlopu, w którym mógłbym zmieścić wszystkich apostołów, czyli gdzieś tam mniej więcej, trochę więcej niż 2 tygodnie w jednym ciągu. No ale tak się poukładało, że się nie udało, więc tak jak zapowiedziałem podczas naszych rozważań z kaplicy, którą jak ładnie nazwałem przedłużeniem kaplicy Kurii Biskupiej, każdego dnia, dni zwykłe w tygodniu przybliżałem wam postać kolejnego z apostołów. Dzisiaj przyszedł czas na kolejnego z apostołów, na Jakuba Mniejszego, ale zanim o nim, to pozwólcie na dosłownie 10 zdań zapowiedzi, bo trudno przejść obok dzisiejszego pierwszego czytania tak po prostu, bez żadnego komentarza. Otóż kiedy dojdziemy do rozważań nad postaciami 12 apostołów, czyli zamkniemy rozważania Maciejem, postacią świętego Macieja, to kolejne rozważanie będzie poświęcone świętemu Pawłowi, bo przecież wiemy doskonale, że on również jest apostołem Jezusa Chrystusa, choć w jaki sposób stał się apostołem, to na ten temat Podczas rozważania i takim zakończeniem naszych rozważań o apostołach będzie właśnie rozważanie dotyczące tego fragmentu, który z listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza, pierwszego listu świętego Pawła Apostoła do Tymoteusza, w którym określa cechy wymagane od biskupów i diakonów, od duchowieństwa chrześcijańskiego, bo katolicyzmu jeszcze wtedy nie było. Katolicyzm to późniejsze, znacznie późniejsze wieki, kiedy podzieliliśmy się, nie my, tylko nasi praprzodkowie w XI wieku podzielili Chrystusowy Kościół, te dwa płuca, te dwa filary, Piotra i Pawła podzielili na dwie części, na Kościół wschodni i zachodni. Jedni się nazywali katolikos, czyli Kościół powszechny, choć katolikos również tego pojęcia używają nasi bracia z kościołów wschodnich, z Kościoła prawosławnego, ale o tym właśnie na zakończenie. Dlatego, że te cechy wymagane od biskupów i diakonów stanowią o tożsamości katolickiego Kościoła Narodowego w kaplicy kurialnej, którego jesteście, drogie siostry i bracia, dzisiaj. Jeżeli ktoś nie wie, to właśnie bardzo serdecznie witamy, żeby nie było zdziwienia, a co to za biskup? To pewnie nie jakiś katolicki, jak najbardziej biskup katolicki, jak najbardziej Kościół katolicki, katolicki Kościół Narodowy, nie nacjonalistyczny Kościół, narodowy. Dlaczego narodowy? To będzie seria następnych wykładów z historii kościołów narodowych, o czym nikt was z pewnością nie uczył, bo przecież ja jako stary ksiądz wiem bardzo dobrze, że kościołom narodowym w przestrzeni historii Kościoła powszechnego jakoś niekoniecznie poświęcono wiele miejsca. Ale wracamy do naszych rozważań codziennych związanych z apostołami. Te rozważania, jak wiecie, są związane z pewną pracą również naukową i badawczą, której się poświęciłem na przestrzeni ostatnich dość długiego czasu, by uchylić troszeczkę rąbka prawdy dotyczącej życia apostołów Jezusa Chrystusa, życia dotyczącego ich posłannictwa, ich powołania, ale również życia rodzinnego, życia prywatnego, by dojść do prawdy. Jak to naprawdę wyglądało? Czy prawdą jest, że w momencie, kiedy Pan Jezus powoływał apostołów, to oni wszystko porzucali, porzucali swoje żony, swoje rodziny, swoje dzieci i poszli za Jezusem? Otóż, drogie siostry i bracia, jak już wiecie, z tych kilku wcześniejszych naszych nauk, nie wszyscy apostołowie byli panami żonatymi. Część z nich zaledwie była żonatymi mężczyznami, którzy mieli swoje rodziny, swoje żony, swoje dzieci, natomiast spora część spośród tej dwunastki, jeszcze nie będę zdradzał wszystkich tajemnic i nie odkrywał, jak to się mówi w języku potocznym, wszystkich kart, ale część z apostołów to byli właśnie mężczyźni żonaci, a znacząca część to byli mężczyźni, którzy dla Chrystusa pozostawili całe życie i żyli nie w celibacie, ale w miłości do Jezusa Chrystusa, w samotności i w czystości. Bo czym jest celibat, to będzie następna nauka, gdzieś tam zapowiadam znacznie do przodu. A zatem dzisiaj witamy i kładę tutaj na ołtarzu Słowa Bożego żywot świętego Jakuba Mniejszego, który, tak jak w przypadku poprzednich apostołów, przypominałem, że każdy z apostołów ma taką swoją dewizę. Czyli mówi się, że był apostołem wiary, a o świętym Jakubie Mniejszym mówi się, że był apostołem codziennej wierności. Wiara, jeśli nie byłaby połączona z uczynkami, martwa jest sama w sobie. Nie, nie, to nie moje słowa. Ja tego nie wymyśliłem. To właśnie słowa świętego Jakuba Apostoła z jego listu, z drugiego rozdziału, wiersz 17. Moi drodzy, kim był Jakub zwany Jakubem Mniejszym? Jeszcze raz przypominam, że to rozróżnienie większy, mniejszy dotyczyło wzrostu apostołów, ponieważ tak się złożyło, że Pan wybrał sobie w tej dwunastce podstawowej, pierwszej, dwóch panów, którzy mieli to samo imię, Jakuba Większego, który był bratem, jak pamiętacie, Jana, i on był wyższy, i Jakuba, który był mniejszy, niższy. Więc żeby się nie myliło, to jednego nazwano w gronie 12 apostołów Jakub Większy, a drugiego mniejszy. Ten większy to był jeszcze, miał, jak pamiętacie z naszych spotkań minionych, był jednym z tych dwóch braci gromu. Był taki bardzo porywczy, bardzo oddany, bardzo, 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 bardzo chętny do tego, żeby rozumieć posłannictwo mesjańskie w nieco inny sposób niż chciał tego sam Pan Jezus. Moi drodzy, zatem kim jest ten Jakub Mniejszy, którego dzisiaj Dzisiaj pragnę wam przybliżyć, nie przybliżę wam i to od razu też przypominam, na zasadzie, że wyłożę kawę na ławę, czyli cały wykład na temat apostołów, tylko to jest forma zachęty, żebyście za jakąś chwilę późniejszą, kiedy o tym wam powiem, zechcieli, to będzie opublikowane w wersji darmowej w PDF-ie, przeczytać całe opracowanie dotyczące szczegółowo życia każdego z apostołów, łącznie z ich rodzinami, z ich żonami, z ich dziećmi, które w 100% są świętymi i męczennikami, o czym mało kto dzisiaj mówi, o czym przez wieki Kościół milczał i milczy, bo nikt o to nie pytał, powiem bardzo dyplomatycznie. A zatem, moi drodzy, Jakub zwany Jakubem Mniejszym, dla odróżnienia właśnie od tego większego brata Janowego, był synem Alfeusza. Tradycja identyfikuje go, i to jest również ważne, jako brata pańskiego. Co to znaczy brat? Bo słyszymy również w Ewangeliach takie stwierdzenie, że twoi bracia i siostry czekają na zewnątrz. O co więc chodzi? Bo to często też, szczególnie wy, młodzi przyjaciele, zadajecie takie pytania. Jak to? Mówi się o tym, że Matka Najświętsza była dziewicą, że poczęła Jezusa jako dziewica, że urodziła go i pozostała dziewicą, a tu Ewangelie jasno mówią, że on miał siostry i braci. Otóż, moi drodzy, trzeba przenieść się do tradycji tamtych narodów, do tradycji żydowskiej, żeby zrozumieć, w jaki sposób określano bliskich, bliskich członków rodziny. W przestrzeni żydowskiej po dzień dzisiejszy nie mówi się o kuzynostwie, o bratankach, siostrzeńcach, tylko wszyscy, a więc kuzynowie są braćmi lub siostrami. I w takim rozumieniu właśnie Jakub Mniejszy był kuzynem Jezusa Chrystusa. Kuzynem krewnym Jezusa Chrystusa. Znalazł się w gronie 12 powołanych przez Pana Jezusa i to, czym się wyróżniał pośród apostołów, był jego ogromny spokój, pokora i skromność. To był bohater drugiego planu. Można by powiedzieć, że był takim swoistym Józefem.
mężem Maryi, jeżeli chodzi o charakter, który nie wysuwał się nigdy na pierwszy plan w działaniu, nie lubił rozgłosu, a jednocześnie był człowiekiem niezwykłej pokory i skromności. Był człowiekiem modlitwy. Był człowiekiem zrozumienia, czym jest pokuta. To jest niezwykłe. Odznaczał się również wielką sprawiedliwością i wiernością prawu, prawu mojżeszowemu. Był Żydem, to jest ważne. Ten żydowski apostoł, który całe swoje życie przeżył w Jerozolimie, był człowiekiem niezwykłej wierności prawu żydowskiemu, ale kiedy dochodzi do sporu między helenistami na temat dziejów apostolskich, to będą osobne nauki gdzieś tam w jakiejś przyszłości, a tak na zasadzie dygresji dziękuję Duchowi Świętemu za ten czas właśnie ostatnich dni, bo dostałem tę niezwykłą łaskę, by przemedytować podczas tego pobytu całe dzieje apostolskie w kontekście współczesnego Kościoła. I kiedy dochodzi do konfliktu między helenistami a wyznawcami Jezusa Chrystusa, którzy pochodzili z narodu żydowskiego, temat, w jaki sposób należy traktować tych chrześcijan pochodzenia pogańskiego, czy trzeba ich obrzezać, zachęcić i nałożyć na nich wszystkie te obowiązki, które były związane również z narodem wybranym, wtedy właśnie odzywa się Jakub Mniejszy, zwany Sprawiedliwym. I w sposób jakże piękny podkreśla, że to wszystko, co dotyczy prawa żydowskiego, nie musi i nie powinno dotykać ci wierni nowi Jezusa Chrystusa pochodzący z innych narodów, mówiąc umownie, byli poganie. Oni nie muszą przejść całej tej drogi poprzez prawo mojżeszowe, poprzez obrzezanie, poprzez wszystkie te ceremonie, które były związane ze starą wiarą, tylko wystarczy, że przyjmą chrzest, że wstrzymają się od pokarmów, od cudzołóstwa, od wielożeństwa, od pokarmów związanych z uduszonymi zwierzętami, czyli przekazał tylko jak gdyby część tego prawa żydowskiego jako obciążenie wynikające z przyjęcia wiary w Jezusa Chrystusa. Był człowiekiem niezwykle sprawiedliwym.
Moi kochani, naszym zwyczajem przechodzimy teraz do spojrzenia na tego apostoła poprzez pryzmat jego rodziny. Pochodził z rodziny bardzo, bardzo mocno zakorzenionej w wierze Izraela. Syn Alfeusza, jak słyszymy z Ewangelii, i prawdopodobnie matki Marii Kleofasowej. Pamiętamy, kiedy opisywany jest moment ukrzyżowania Pana, to właśnie Maria Kleofasowa była jedną z tych niewiast, które stały pod krzyżem Jezusa. Nie mamy niestety żadnych świadectw, które mogłyby pomóc nam rozwikłać tajemnicę, czy był żonaty, czy miał żonę, czy miał dzieci. Jednakże na podstawie przeprowadzonych badań większości tradycji, tej wschodniej i zachodniej, możemy wysnuć wnioski, że żył bezżennie, był całkowicie oddany wspólnocie Kościoła, całkowicie oddany chwale Boga. I ważnym rysem jest jego duchowe ojcostwo, bo to jest bardzo ważna jego cecha. Był pierwszym biskupem Jerozolimy. Pierwszy biskup Jerozolimy. A więc był tym, który troszczył się o wspólnotę Kościoła jak o własną rodzinę. Jakub przewodniczył Kościołowi w Jerozolimie, jak już wspomniałem, i to on właśnie, jak przed chwilą powiedziałem, odgrywa tę kluczową rolę podczas Soboru Jerozolimskiego. Zachęcam do przeczytania sobie nawet dzisiaj na dobranoc 15 rozdziału Dziejów Apostolskich. To naprawdę niewiele, półtorej strony. I kiedy rozstrzygano właśnie ten problem z poganami, czy muszą zachować prawo mojżeszowe, to on był tym, który wyłożył wszystko w taki sposób, że już nikt więcej nie miał wątpliwości, jak należy postępować. Dzięki jego roztropności Kościół zrozumiał, że zbawienie jest łaską, naprawdę łaską w Chrystusie, a nie tylko wypełnieniem suchych przepisów talmudycznych, których przecież Żydzi mieli ponad 600. Tradycja mówi, że zginął śmiercią męczeńską mniej więcej w okolicach 62 roku po narodzinach Chrystusa. Śmiercią, która była bardzo brutalną śmiercią. Otóż postanowiono go zrzucić z narożnika świątyni w Jerozolimskiej i Z tych możemy sobie wyobrazić, jeżeli nie wiemy, to wystarczy sobie stanąć albo poprosić AI czy jakąkolwiek inną encyklopedię o podanie wysokości choćby muru, ściany płaczu, która znajduje się w Jerozolimie. To będziemy mieli wtedy wyobrażenie, z jakiej wysokości został zrzucony. To jest wysokość mniej więcej trzydziestokilkumetrowej wieży. On przeżywa ten upadek. Ale bardzo żarliwi, gorliwi Żydzi z tej tradycji starotestamentalnej dobijają go tam przy murze pałkami. Szukamy zwykle w naszych rozważaniach pewnej symboliki, by znaleźć wśród ikonografii, czy też figur, które spotykamy, będąc często w różnych miejscach świata, spotykamy w świątyniach figury różnych świętych i nie potrafimy ich rozpoznać. A zatem po czym rozpoznamy figurę świętego Jakuba Mniejszego? Pałka i kamień. Pałka i kamień. W jednej ręce pałka, w drugiej kamień. Narzędzia jego męki. A w ikonografii często stoi z księgą, ze względu na to, że jest jednym z autorów Nowego Testamentu, i w drugiej ręce trzyma pałkę, czyli to narzędzie jego męczeństwa. Jest patronem robotników i naszych farmaceutów, którzy troszczą się każdego dnia o nas, byśmy byli zdrowi. No dobrze, ale co z tego wynika dla nas, tu i teraz żyjących? Co może powiedzieć nam postać świętego Jakuba Apostoła Mniejszego? Otóż, moi drodzy, uczy nas święty Jakub Mniejszy, że świętość nie rodzi się na klęczkach tylko, na przebywaniu w świątyni, w kaplicy, ale świętość rodzi się w codziennej wierności. Nie rodzi się w wielkich czynach, heroizmie, wtedy, kiedy wszystkie stacje telewizyjne będą mówiły o nas, co wielkiego zrobiliśmy. Świętość rodzi się w tych małych, codziennych naszych czynach, w naszej cierpliwości, w wytrwałości. Nie był tak znany jak Piotr, nie był tak znany jak Jan, nie miał spektakularnych wejść, ale jego postawa pełna pokory, pokuty, sprawiedliwości budowała również Kościół od jego fundamentu. Jego list, moje drogie siostry i bracia, to takie wołanie o wiarę, która wyraża się w czynach.
O chrześcijaństwo, chrześcijaństwo konkretne, szanujące się nawzajem, o chrześcijaństwo codzienne, przepełnione miłością, a nie jadem, o przełożenie na miłość tego wszystkiego, co mówimy tak pięknie od ambon z tych miejsc. Przełożenie na codzienne świadectwo. I tak jak przez cały ten czas taki duchowy pasek, znacie ten gest. Świętość, moi drodzy, to nie są tylko gesty. Świętość to codzienna wierność i wiara wyrażona w uczynkach. Dlatego, jeżeli podasz dzisiaj po mszy świętej szklankę dobrej herbaty swojej żonie czy mężowi z miłości, to to będzie wpływało na budzenie się i rodzenie się coraz większych postaw świętości w twoim życiu. Nie zapominajmy o tym. I zakończmy to dzisiejsze rozważanie krótką modlitwą. Panie Jezu, dziękujemy Ci za tego niezwykłego świętego, świętego, którego sam nazwałeś Jakubem Mniejszym, który uczy nas wierności w codzienności. I z wielką pokorą prosimy Cię, Panie, w tej modlitwie, która niechaj stanie się również naszą modlitwą wiernych, aby i nasza wiara ukazywała się nie tylko w naszych słowach, ale w tych naszych prostych czynach miłości i sprawiedliwości. Niechaj nasze życie będzie małe, ale prawdziwe, a Twoja chwała wielka i wpływająca na piękno Twojego Kościoła. I w tym duchu prosimy Cię w intencji tych wszystkich, których bardzo kochamy, którzy dzisiaj na tym ołtarzu kładą swoje prośby. Panie, wysłuchaj modlitwy nasze, a wołanie nasze niech do Ciebie przyjdzie. Panie, prosimy Cię o pełne uzdrowienie dla Iwony. Prosimy Cię o Twoje błogosławieństwo dla każdej i każdego z nas. Ciebie prosimy.